Degalery, cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Lecimy w Ghost Recona dzisiaj sobie znowu. Wczoraj był nawet taki sympatyczny odcinek, ale no troszeczkę zepsułem. <laughs> Nie będę brzydko mówił. A mianowicie co się stało? No chyba wszyscy wiedzą, ci co oglądali, co się stało. Ściągnął, zamiast z mikrofonu, zamiast ściąganie... Inaczej, miało mi nagrać dźwięk, znaczy głos z mikrofonu Blue Yeti, ale oczywiście nagrał z kamerki internetowej, no i tak wyszło jak wyszło, no i no, odcinek wrzuciłem, natomiast no nie jest to jakaś super rewelacyjna jakość, ale wszystko się, znaczy da się zrozumieć wszystko, więc jest w miarę spoko. Dobra, bo rozgrzewka, no to spoko. Dobra. Możecie podziwiać mój nowy celownik, który właśnie niedawno kupiłem w sklepie. Się zastanawiam, z której oni mogą strony przyjść. No dobra. Możemy sobie blitza. Chociaż nie wiem, czy nie biegnę teraz na swoich. Fuck. Nie zabiłem. Znaczy nikt nikogo nie zabił. No ale dobra. Lecimy, słuchajcie. <clears throat> Myślę od razu, że do góry na... Chociaż nie, chodźmy tędy. Tam se, może nie wiem, na punkt może na razie nie wyjdziemy. Zobaczymy, jak sobie będą radzić na punkcie. Jeżeli będą sobie radzić na punkcie, to my z daleka będziemy ich ostrzeliwać. My już mamy bardzo dobrą broń na dystans, szczególnie jeżeli jesteśmy, nie wiem, przyklejeni do jakiejś osłony albo leżymy, no to w tym momencie mamy bardzo, bardzo wysoką celność, tak?
Securing Alpha.
Wow. No, oh! Dobra, mojego nie trafiło to.
Securing Alpha.
O, właśnie, właśnie, właśnie. Uuu, jak mi wybiegł na celownik. Tam go widziałem.
Alpha.
Ej. Zginął. 400 punktów za przejęcie. Co prawda ja to nic nie robiłem za bardzo. No ale spoko. No aż się proszę, żeby... Kurde, no...
No ej! Wow! Z pistoletu go zjechałem go. No nieźle, nieźle. I pięknie! Kurde, te krzaki mi definitywnie przeszkadzają. O fuck, ale mnie zjechał.
Losing Alpha.
Ale mnie zjechał, dobra, ale słuchajcie, dobra, nawet sobie nieźle radzimy na tym punkcie. <clears throat> Więc spoko, nawet jest nieźle. Weszli na punkt i przejmują, ale dużo jest w sumie do góry, że już dużo idzie tam na ten punkt, więc spoko. Dzisiaj już jest wszystko ok z mikrofonem. Już ustawiłem go tak, jak ma być.
Alpha lost.
Oj, straciliśmy alfę. Dobra, czy ktoś tu wbiegł? Dokładnie wbiegł. I teraz spierdzielamy z tego miejsca do góry, bo mogą za mną biec gdzieś. Chociaż, czy to tak do końca na pewno wbiegną? Nie wiem. Ale mogę. Chociaż mogę się grzecznie ukryć. Czekając na nich tutaj. No, nikt nie biegnie tam na razie, więc spoko. Chyba że im tutaj zrobię plecy, o ile jest to...
Securing Alpha.
Tak, dokładnie, znaczy nie zrobiłem ich plec. No, super! Dobra. No, w sumie to im zrobiłem plecy. No właśnie. Dobra, gościu, ty biegnij. No, to tak nie działa do końca. Wow! <laughs> Nie wierzę, asystę, kurde, tylko asystę, no dobra. Wow.
Device ready.
Mhm. Dobra. Wow, wow, wow.
Losing Alpha.
Ups. No nieźle. O kurde! Fuck, 7 zabójstw, jak poleciałem równo. O kurde, co to było, nieźle.
Securing Alpha.
No nieźle jak na pierwszy ten, na pierwszą rundę. Oni sobie przejmują spokojnie alfę, ja im też bardzo bronię, więc oni spokojnie tą alfę, czy im zabijam bardzo dużo osób. Więc spokojnie oni tam do góry mają luz. Nie mają tak naprawdę chyba w tym momencie nikogo, kto by im tam mógł pokrzyżować plany przejmowania. Właśnie. Trochę dostałem. Ale spoko, dobra. Nie jestem pewien, ale chyba ktoś robi nam, o właśnie.
Aha. Kurde, tak trochę słońce tak tutaj świeci w tej grze i tak za dużo to nie widać. <coughs> Dobra, okej, no to lecimy. O, kolegę widziałem, ale... Czego jestem w stanie stąd ściągnąć? Kurde, nie, jednak nie. Cholera. Kurde, fuck. No ale dobra, słuchajcie, jesteśmy pierwsi tak naprawdę i najlepsi. Znaczy w tej rundzie. Najlepszy recon, najlepszy z oddziału, więc... Dobra, już końcówka, więc myślę, że nic nie powinno się tu zmienić.
Losing Alpha.
Przejmują. Czy tracimy to?
Securing Alpha.
Kurde. Dobra. No musimy utrzymać ten punkt. No to w takim razie, no dobra, jakoś tam sobie myślę damy radę, nie? Bo nie kto jak my, nie? Nie to kto. Dobra.
Losing Alpha.
Ja mam włączony... Znaczy mam naładowane urządzenie, więc mogę im spokojnie tu wparować.
Securing Alpha.
Dokładnie. Setka! Pięknie! Teraz mogę im biec na ten, tak powiem, na ryj. Tak brzydko mogę powiedzieć. Oni mnie w tym momencie chyba... Dokładnie. Pięknie! Wow, pierwszy! Łe, ten mnie prawie dogonił, ale proszę, jestem medal dla najcenniejszego i najlepszy assault, więc świetnie, chociaż no, temu wiele nie brakowało i nawet nieźle. Ile medali, słuchajcie, chyba 4 medale aż, albo 5. 5 albo 6 już, kurde, nieźle. Ale zobaczcie, słuchajcie, jak ten szybko mnie dogonił, nie? W końcówce samej. Dobra, czyli taka strategia, jaką ja objąłem w tej rundzie, znaczy w tamtej poprzedniej rundzie, nawet nieźle się sprawdziła. Tak naprawdę za bardzo nie przejmowałem, ale no wiele pomagałem im, chyba najwięcej tak naprawdę. Szczególnie, że oni mieli wolne, nie? Wolną górę mogli spokojnie przejmować, bo im tam broniłem dużo. Tam, dobra, lecimy do góry.
Securing Alpha.
Warning. Critical casualty sustained.
Tam goście... O, właśnie. On się nie wychyli teraz raczej.
Losing Alpha.
Frajerze, tam nikogo nie ma. Aha, ten sobie te... Aha, no tak, super. Wow. No nikogo nie trafiłem, cholera. Ten sobie tam biega z tym ochronką. Wow, kurde, myślałem, że trafię go, ale on mnie miał na celowniku.
Alpha lost.
<clears throat> Więc myślę, że będziemy po prostu musieli albo im wparować i zrobić im plecy. Chociaż myślę, że to będzie najlepsze teraz, bo oni teraz są chyba wszyscy do góry. Widać, nieźle sobie radzą. <clears throat> Więc to nie będzie głupie. Zrobić im plecy przez ten. O, tu jest nawet jeden. Właśnie, kurde. O cholera, o, zabiłem, dobra. Uff. No pół magazynka wpakowałem w niego, ale dobra, jest okej. Spoko, ojej. Dobra, życie w miarę mi się szybko regeneruje. Dobra, no tego jakoś tam zdołałem. Też nie uratowałem swojego, nie, więc... Ło, fuck. Kurde, nie trafiłem w niego. Mogłem już w sumie nie celować, tylko tak trochę bardziej strzelać na ośle. Było większe prawdopodobieństwo, żebym kogoś trafił, nie? Jestem trzeci. O kurde, ale słabo teraz w tej drugiej rundzie, ale tamta pierwsza runda nieźle poszła. Oni też za bardzo nie... Znaczy oni w ogóle nie robią pleców. Wow, no dobra, nie trafiłem.
Securing Alpha. Losing Alpha.
No dobra. Dobra, mam mało amunicji, więc... O, fuck! Dostałem... Oła, oła, oła. Dobra, nikt mnie nie trafi, nikt mnie nie trafi. Dobra, no to lecimy do góry. O, fuck, ten na mnie czekał. O, co za frajer. <coughs> MK-16, no niezła broń. Dobra, czy my to przejmiemy? Dobra, wiecie co? Ja biegnę na górę. Może rzeczywiście bardziej... O kurde.
Alpha secured.
Super, dobra. Nie ma co, tylko... No taka kiepska chyba, myślę, pomoc średnia, nie?
Dobra. Wow, wow, wow. Wow! A, to z tej strony, z tamtej strony, nie z tej, kurde. Fuck, co za śmiecie. Ale teraz... Dobra, wiecie co? A nie, bo ja kurde nie mam żadnej innej broni takiej sensownej. No, na to lepiej nie patrzeć. Już, no, więc dobra. <clears throat> Ogarnęli się, nie? Czy zawsze, słuchajcie, tak jest? No już to wielokrotnie powtarzałem. Wiem, że się powtarzam, ale będę. Zawsze tak jest, że raz idzie dobrze, pierwsza runda idzie dobrze, albo druga runda idzie dobrze, a ta... Następna runda zawsze idzie gorzej, nie? No, to tak różnie jest.
Device ready. Losing Alpha. Securing Alpha.
Ło, fuck! Jak mnie dojechał z shotguna, kurde, gdybym ten blitz jeszcze chwilę podziałał, to bym tego dobił, zabił go. Jeszcze bym mógł tego drugiego, co kurde stoi na punkcie.
Losing Alpha.
No nie, no matko święta.
Overtime. Warning. Heavy casualties sustained.
Teraz przejmą, jeszcze dostajemy 2 minuty kolejne. Ostatni! O kurde. No, nawet ktoś z gry wyszedł. Nie wytrzymał chyba presji. No i przycięła się gra trochę. No ktoś za plecami.
Alpha lost.
No bo nam plecy robią. <coughs> Też jest taka opcja, nie? Dobra, bo straciliśmy alfę, punkt, trzeba by ją przejąć. Dobra. Kolega ginie. Okej, no to teraz by trzeba w miarę chyba, myślę, przeżyć. Dobra, może ja będę chronił tą stronę.
Alpha secured.
Pięknie. Wow, granat. Nie, nie granat. Nie, ale te z granata też dostałem, ale tamten nieźle pojechał. Dobra, zobaczmy. Z granata, aha, i shotgun, no dobra. 15. Shotgunem mocno dostałem, później ten granat i znowu shotgun.
Losing Alpha. Securing Alpha.
Jak to jest bliska strzeli z shotguna, no to kurde... Nie wiem, czy nam przypadkiem pleców nie robią.
Wow, dostałem nawet. A ja mam aktywne urządzenie, więc...
Alpha lost. Heavy casualties.
Wow, jak pojechałem ich równo. A ten blitz na tą mapę jest super. Jeszcze tylko kupić ulepszonego blitza, który... No brawo! Chyba jeszcze mój.
Jeden przy respie.
Alpha secured.
Pięknie. No jestem pierwszy, patrzcie. Aha, bo to chyba jest moje. Ale kurde, właśnie teraz nie wiem, które jest... Które. Mhm, dobra. Wow! Jakim cudem! Przez schody! Matko święta! Pierwszy raz ginę w taki sposób, że... A to jeszcze mój mnie trafił swoim... Aha, dwóch... Tak, dwóch granatów mi rzuciło pod nogi. Swoi. Znaczy swoi, tak? <coughs> Brawo, dobra, robimy plecy. Kościół.
Losing Alpha. Securing Alpha.
Uważaj, co robisz. Mhm. Oła! Żyj granata. Fuck! Czemu go nie trafiłem? A, kurde. Dobra, ej, pięknie. Ale ze swojego oddziału, ale ten też nieźle.
Losing Alpha.
Tu też dwóch nieźle teraz działa. O matko, teraz ci przejmują, matko. I tak bawimy się, nie? Tak w kółko, Macieju. Dobra. Oczy mnie bolą.
Securing Alpha.
Dobra, czy oni nam będą robić plecy? Raczej nie, myślę, że nie. Na ten genialny pomysł nie wpadną. Drugi! Fuck! No, fuck. No dobra. Wygrana. Mamy dwie wygrane, słuchajcie. Pięknie. Wygrany mecz. Super. No i żadnej gwiazdki nie mam, nie wierzę. Tu te gwiazdki są tak randomowo rozdawane, że czasami nie czaję, nie? No ale dobra. Dobra, no to zobaczmy. Nowy poziom. No dobra. Zdobyto wygraną dnia. Okej. Dobra, ciebie przepraszam, wykopię z grupy, bo już nie mam zamiaru dzisiaj grać. Pułkownik Trójka, dobra. 20, pozycja 20, 24 452, czyli to powolutku wyżej. Super, super. Dobra, jeszcze zobaczmy. Wyniki meczu.
Tabela wyników. W pierwszej rundzie jestem najlepszy. No nie chwalicie, nie, ale tak ogólnie. Dobra, druga runda. No dobra, nieźle. Nieźle, nieźle. Osiągnięcia. Super. No to 15%, no to mi się nie udało. Nie udało mi się zebrać pełnego składu, czyli 4 osób w grupie szturmowej i wygrać jednej rundy. No dobra. Oki. Dobra, wiecie co, to by było chyba na tyle z tego odcinka. Dzięki za wasz czas, jak się podobało, dajcie łapkę w górę, subskrybnijcie. Subskrybnijcie? Chyba tak. I do następnego odcinka, więc na razie żegnam się z wami, pa pa, cześć, do jutra!